Witajcie. Celem dzisiejszego odcinka jest zainteresowanie Was niezwykłą książką Stuarta Wilde'a Potęga energii wewnętrznej. To wyjątkowa lektura, która ukazuje, jak możemy wykorzystać naszą wewnętrzną energię, intuicję i świadomość, by świadomie kreować swoje życie i osiągać harmonię. W tym odcinku pokażemy Wam, jak praktyczne i inspirujące są idee zawarte w tej książce oraz dlaczego warto po nią sięgnąć, aby lepiej zrozumieć siebie i otaczający nas świat. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego materiału będziecie gotowi odkryć tę moc na własnej skórze. Energia wewnętrzna to centralny temat w filozofii Stuarta Wilde'a, który przekonuje, że każdy człowiek ma w sobie nieskończone źródło siły, zdolne kształtować rzeczywistość. Autor opisuje ją jako duchową esencję, pulsującą w nas i wokół nas, która jest bezpośrednio połączona z energią wszechświata. To, jak korzystamy z tej energii, determinuje nie tylko to, jak się czujemy, ale również to, jakie doświadczenia przyciągamy do swojego życia. Energia wewnętrzna nie jest czymś, co musimy zdobywać z zewnątrz. To naturalna część nas samych, dostępna w każdej chwili, jeśli tylko nauczymy się z niej świadomie korzystać. Wilde podkreśla, że w dużej mierze tracimy kontakt z tą energią przez codzienny chaos, stres i skupianie się na negatywnych myślach. Nasze umysły są zbyt zajęte analizowaniem problemów, poddawaniem się strachowi i zmartwieniom, co tworzy energetyczne blokady. Kiedy tracimy dostęp do swojej wewnętrznej siły, zaczynamy działać reaktywnie, podążając za zewnętrznymi impulsami, zamiast świadomie kierować swoim życiem. Świadome korzystanie z energii wewnętrznej to przede wszystkim umiejętność kierowania uwagi. Energia podąża za uwagą. Na czym się koncentrujesz, to wzmacniasz. Jeśli skupiasz się na problemach, twoja energia zaczyna krążyć wokół nich, wzmacniając ich wpływ. Ale jeśli potrafisz skierować uwagę na rozwiązania, marzenia i pozytywne aspekty życia, twoja energia zaczyna płynąć w tym kierunku. Wilde mówi o tym, że energia wewnętrzna jest jak rzeka. Naturalnie płynie, ale to my wybieramy, czy skierujemy ją w stronę kreacji czy destrukcji. Kreowanie rzeczywistości za pomocą energii wewnętrznej wymaga także zrozumienia, że nasze myśli, emocje i intencje mają moc materializowania się w świecie zewnętrznym. Wilde podkreśla, że nie chodzi o przypadkowe myślenie o tym, czego pragniemy, ale o głębokie, emocjonalne zaangażowanie w tę wizję. Energia wewnętrzna reaguje na to, co czujemy, To nasze emocje, a nie same słowa, uruchamiają proces kreacji. Dlatego tak ważne jest, by świadomie zarządzać swoimi myślami i emocjami, oczyszczając się z lęków i wątpliwości, które blokują przepływ energii. Autor uczy również, że energia wewnętrzna to nie tylko narzędzie do manifestacji, ale także środek do głębszego zrozumienia siebie i świata. Im bardziej jesteśmy świadomi swojej energii, tym łatwiej dostrzegamy jej przepływ w innych ludziach i sytuacjach. Ta zdolność pozwala nam unikać toksycznych środowisk, chronić się przed negatywnymi wpływami i lepiej wybierać, z kim i w jaki sposób chcemy wchodzić w relacje. Kluczem do pełnego wykorzystania energii wewnętrznej jest regularna praktyka. Medytacja, wizualizacja, wdzięczność, a także pielęgnowanie ciszy i spokoju w umyśle. Wilde podkreśla, że to właśnie w tych chwilach skupienia i harmonii odnajdujemy dostęp do swojej największej siły. Kiedy uczymy się pracować z energią, nasze życie staje się bardziej płynne, a przeszkody, które wcześniej wydawały się nie do pokonania, zaczynają znikać. Każdy człowiek posiada tę nieskończoną energię, ale tylko od nas zależy, czy zdecydujemy się z niej korzystać świadomie. Wilde zachęca, by przestać szukać mocy na zewnątrz i zdać sobie sprawę, że wszystko, czego potrzebujemy, już jest w nas. To nasza decyzja, czy pozwolimy tej energii pracować dla nas, tworząc życie pełne spełnienia, czy zignorujemy jej istnienie, poddając się biegowi zdarzeń. Energia wewnętrzna to nie magia, to naturalny element nas samych, który czeka, byśmy go odkryli i wykorzystali. Wibracje to subtelne, ale niezwykle potężne zjawisko, które autor przedstawia jako podstawowy mechanizm wpływający na nasze życie i otaczający świat. Wszystko we wszechświecie, włącznie z nami samymi, jest zbudowane z energii, a ta energia wibruje na określonych częstotliwościach. Wilde wyjaśnia, że poziom wibracji człowieka jest jak sygnał wysyłany w przestrzeń, kształtuje nasze relacje, sytuacje, a nawet to, co przyciągamy do swojego życia. Każdy człowiek ma swój unikalny poziom wibracji, który zmienia się w zależności od myśli, emocji, zdrowia fizycznego i mentalnego. Niskie wibracje są związane z uczuciami strachu, gniewu, smutku czy apatii. Te emocje obniżają naszą energię, sprawiając, że czujemy się ciężcy, zmęczeni i bardziej podatni na negatywne sytuacje. Wilde porównuje to do radia, które jest nastawione na niewłaściwą częstotliwość. Odbieramy wtedy zakłócony sygnał, przez co tracimy dostęp do pełni swojego potencjału.
Z kolei wysokie wibracje są związane z emocjami miłości, wdzięczności, radości i spokoju. To właśnie te częstotliwości pozwalają nam działać w harmonii z energią wszechświata, przyciągać pozytywne doświadczenia i z łatwością realizować cele. Wilde podkreśla, że utrzymywanie wysokich wibracji nie oznacza bycia wiecznie uśmiechniętym lub ignorowania trudnych emocji, ale raczej świadomego wyboru, by wracać do stanu równowagi i harmonii, gdy coś wyprowadzi nas z równowagi. Otaczający nas świat działa jak lustro, odbija nasze wibracje i odsyła nam je z powrotem w postaci doświadczeń. Wilde wyjaśnia to na prostym przykładzie. Jeśli emanujesz negatywnością, prawdopodobnie przyciągniesz więcej trudności i konfliktów, ponieważ twój sygnał energetyczny rezonuje z podobnymi częstotliwościami. Jeśli jednak twoje wibracje są wysokie, świat reaguje na nie w sposób wspierający, otwierając przed tobą drzwi do nowych możliwości. Podnoszenie poziomu swoich wibracji to klucz do świadomego kreowania życia. Wilde zachęca do pracy nad wewnętrznym stanem poprzez praktyki takie jak medytacja, wdzięczność, kontakt z naturą czy dbanie o ciało. Wszystko, co nas uspokaja i dodaje radości, pomaga w naturalny sposób podnosić wibracje. Ale Wilde idzie o krok dalej. Twierdzi, że wysokie wibracje nie tylko poprawiają nasze życie osobiste, ale także wpływają na otaczający nas świat, przyczyniając się do jego uzdrowienia. Każda pozytywna energia, którą emitujemy, ma moc zmieniania rzeczywistości, nawet w skali globalnej. Co ciekawe, autor zauważa, że wibracje są zaraźliwe. Jeśli przebywasz wśród ludzi o wysokich wibracjach, twoje własne zaczynają się dostrajać do ich poziomu. Dlatego tak ważne jest otaczanie się osobami i środowiskami, które wspierają twój rozwój i inspirują cię do wzrostu. Z drugiej strony, jeśli tkwisz w otoczeniu pełnym negatywności, twoje wibracje mogą zostać obniżone, nawet jeśli masz dobre intencje. Kluczowym przesłaniem Wilde'a jest to, że wysokie wibracje nie tylko sprawiają, że przyciągamy lepsze sytuacje, ale także pomagają nam działać bardziej efektywnie. Kiedy wibrujemy na wyższym poziomie, nasz umysł staje się jaśniejszy, ciało bardziej energiczne, a decyzje bardziej trafne. W tym stanie możemy działać w zgodzie z intuicją i podejmować kroki, które prowadzą nas do większego sukcesu i spełnienia. Utrzymywanie wysokich wibracji to nieustanna praktyka, ale Wilde podkreśla, że jej efekty są warte wysiłku.
To nie tylko sposób na lepsze życie. To droga do życia w pełni świadomego, w harmonii z energią wszechświata. Twoje wibracje są twoim sygnałem do świata. Upewnij się, że wysyłasz te, które przyciągną wszystko, czego pragniesz. Świadomość, według Stuarta Wilde'a, to fundament kierowania swoim losem i klucz do prawdziwego rozwoju. Autor opisuje świadomość jako stan bycia w pełni obecnym w swoim życiu. Nie tylko obserwowanie świata wokół, ale także wnikliwe zrozumienie swoich myśli, emocji i działań. To, co często nazywamy przebudzeniem, to nic innego jak uwolnienie się od automatycznych reakcji i przejęcie kontroli nad tym, jak myślimy i działamy. Według Wilde'a większość ludzi żyje w stanie półświadomości. Funkcjonują na autopilocie, reagując na bodźce zewnętrzne, bez zastanowienia nad ich źródłem czy znaczeniem. To sprawia, że łatwo popadamy w nawyki, które nie służą naszym celom i pozwalamy, by nasze życie było kierowane przez okoliczności, a nie przez świadome wybory. Wilde uważa, że brak świadomości jest jak zasłona, która oddziela nas od naszej prawdziwej mocy. Dopiero gdy zaczynamy świadomie przyglądać się swoim myślom i działaniom, możemy zacząć kierować swoim losem w sposób, który naprawdę nas wspiera. Kluczem do rozwijania świadomości jest umiejętność zatrzymania się i zadania sobie pytania: dlaczego robię to, co robię? Dlaczego myślę w ten sposób? Wilde zachęca, by patrzeć na siebie z dystansu, jakbyśmy obserwowali postać w filmie. Dzięki temu możemy zidentyfikować myśli, które nas ograniczają i nawyki, które odciągają nas od naszych celów. Świadomość pozwala zobaczyć, które decyzje podejmujemy z lęku, a które z miłości czy pewności siebie. Jednym z kluczowych aspektów świadomości jest zdolność do przyznania się przed sobą do tego, co naprawdę czujemy. Wilde zauważa, że ludzie często tłumią swoje emocje lub ignorują niewygodne myśli, co prowadzi do wewnętrznego chaosu i konfliktów. Świadomość to nie unikanie tych uczuć, ale akceptacja ich istnienia i praca z nimi w sposób, który prowadzi do wzrostu. Kiedy stajesz się świadomy swoich lęków, zmartwień czy gniewu, możesz zacząć przekształcać je w energię, która cię wspiera, zamiast hamować. Autor podkreśla również, że świadomość to klucz do uwolnienia się od wpływu innych ludzi i zewnętrznych oczekiwań. Dopóki nie jesteś świadomy, łatwo poddajesz się manipulacjom, próbując spełniać standardy narzucone przez innych lub społeczeństwo. Świadomość pozwala ci zadać sobie pytanie: Czy naprawdę tego chcę? Czy to jest zgodne z moimi wartościami i pragnieniami? To wyzwala cię z pułapek życia dla innych i pozwala skoncentrować się na tym, co dla ciebie jest naprawdę ważne. Ważnym aspektem, który Wilde podkreśla, jest rola świadomości w budowaniu relacji. Kiedy stajesz się bardziej świadomy, zaczynasz zauważać swoje wzorce zachowań i to, jak wpływają one na innych. Możesz zacząć działać z większą empatią, zrozumieniem i autentycznością, co prowadzi do głębszych i bardziej harmonijnych relacji. Świadomość pozwala ci również dostrzec, jakie relacje są dla ciebie korzystne, a które ciągną cię w dół, dając ci siłę do podejmowania trudnych decyzji. Rozwijanie świadomości to proces, który wymaga praktyki i cierpliwości. Wilde sugeruje proste ćwiczenia, takie jak medytacja, prowadzenie dziennika czy praktyka mindfulness. Chodzi o to, by każdego dnia znaleźć chwilę na refleksję i zastanowienie się nad tym, co naprawdę kieruje twoimi działaniami. Im więcej uwagi poświęcasz temu, co dzieje się wewnątrz ciebie, tym większą kontrolę zyskujesz nad swoim życiem. Świadomość to nie tylko narzędzie do zmiany swojego losu, to także sposób na życie w większej harmonii i autentyczności. Kiedy wiesz, kim jesteś i świadomie kierujesz swoim losem, stajesz się twórcą swojej rzeczywistości, a nie jej biernym obserwatorem. Wilde w swojej filozofii pokazuje, że to właśnie świadomość jest mostem między tym, kim jesteś teraz, a tym, kim możesz się stać. To zaproszenie, by każdego dnia patrzeć na siebie i swoje życie bardziej uważnie, z otwartością i gotowością do zmiany. Stuart Wilde pokazuje, że duchowość nie musi oznaczać odrzucenia materialnego świata czy ucieczki w odosobnienie. Wręcz przeciwnie. Duchowa praktyka w codzienności to sposób na odnalezienie głębszego sensu i harmonii w naszym życiu, przy jednoczesnym korzystaniu z jego materialnych aspektów. Wilde podkreśla, że duchowość nie powinna być oderwana od rzeczywistości, lecz integrowana z nią, tak by stała się częścią każdego naszego działania i myśli. Podstawą duchowej praktyki w codzienności jest uważność, sztuka bycia w pełni obecnym tu i teraz. Wilde uważa, że większość ludzi żyje w stanie rozproszenia, przeskakując myślami między przeszłością a przyszłością, co sprawia, że tracą kontakt z chwilą obecną. Duchowa praktyka polega na tym, by świadomie zanurzyć się w każdej czynności, niezależnie od tego, czy jest to praca, rozmowa czy odpoczynek. To właśnie w tej obecności możemy odnaleźć głębsze połączenie z samymi sobą i z energią wszechświata.
Autor zachęca, by duchowość traktować jako praktykę, a nie teorię. To nie zbiór zasad, których należy przestrzegać, lecz sposób patrzenia na świat. Duchowa praktyka w codzienności oznacza podejmowanie decyzji z większą świadomością i intencją. Na przykład, kiedy pracujemy, możemy to robić nie tylko dla zysku, ale z poczuciem, że nasze działania mają pozytywny wpływ na innych. Kiedy robimy coś dla siebie, możemy to traktować jako akt miłości własnej, który wzmacnia nasze poczucie wartości. Materialny świat nie jest wrogiem duchowości, jest jej polem działania. Wilde twierdzi, że można korzystać z przyjemności życia, takich jak dobre jedzenie, podróże czy piękne rzeczy, o ile robimy to z uważnością i wdzięcznością, a nie z zachłannością czy lękiem przed stratą. Kluczową różnicą jest to, czy posiadanie rzeczy nas wzbogaca czy ogranicza. Duchowa praktyka w materialnym świecie polega na odnalezieniu równowagi między pragnieniem a akceptacją, między działaniem a pozwalaniem sobie na przepływ energii. W codziennym życiu duchowość objawia się również w prostych gestach, okazaniu życzliwości innym, znalezieniu chwili na wdzięczność za to, co mamy, czy uważnym słuchaniu kogoś, kto potrzebuje naszej uwagi. Wilde podkreśla, że te małe akty duchowości mają wielką moc, ponieważ zmieniają naszą perspektywę i energetycznie podnoszą wibracje zarówno nasze, jak i ludzi wokół nas. Duchowa praktyka nie wymaga odrzucenia ambicji czy celów materialnych, ale wymaga zastanowienia się nad ich motywacją. Wilde zachęca, by pytać siebie, dlaczego tego chcę? Co to dla mnie znaczy? Jeśli nasze cele wynikają z potrzeby spełnienia i rozwoju, mogą być zgodne z duchowością. Jeśli jednak napędza nas chęć rywalizacji, zaspokojenia ego lub strach przed porażką, mogą stać się ciężarem. Kluczowe w duchowej praktyce jest zrozumienie, że wszystko, co robimy, ma znaczenie. Każda chwila, nawet ta najprostsza, może być duchowym doświadczeniem, jeśli wprowadzimy do niej świadomość i intencję. Wilde podkreśla, że duchowość to nie ucieczka od życia, ale pełne zanurzenie się w nim, z otwartym sercem i umysłem. W ten sposób duchowość staje się nie tylko źródłem spokoju i równowagi, ale także inspiracją do tworzenia życia w harmonii z własnymi wartościami i pragnieniami. Integrując duchowość z codziennością, uczymy się postrzegać świat jako sieć wzajemnych powiązań, gdzie każdy nasz wybór i każde działanie ma wpływ na otoczenie. To podejście pozwala nam czerpać radość z materialnego świata, jednocześnie zachowując świadomość, że prawdziwe spełnienie pochodzi z naszego wnętrza.
Wilde uczy, że duchowa praktyka w codziennym życiu nie tylko wzbogaca naszą egzystencję, ale także czyni nas bardziej świadomymi twórcami naszej rzeczywistości. Autor przedstawia intuicję jako jedno z najważniejszych narzędzi w życiu człowieka, które pozwala podejmować trafne decyzje i kierować się w stronę harmonii oraz sukcesu. Intuicja to głos wewnętrzny, subtelne przeczucie, które często wyprzedza logiczne myślenie. Wilde uważa, że jest ona niczym antena odbierająca sygnały z głębszego poziomu świadomości, połączonego z energią wszechświata. Intuicja działa poza słowami i logiczną analizą. To uczucie, które mówi, to jest właściwe, lub uważaj w sytuacjach, w których racjonalne argumenty mogą być niewystarczające. Wilde podkreśla, że intuicja jest jak mięsień. Może być rozwijana poprzez regularne ćwiczenie i świadome wsłuchiwanie się w siebie. Im bardziej otwierasz się na jej przekaz, tym silniejsza staje się zdolność do odczuwania i interpretowania tych subtelnych sygnałów. Rozwijanie intuicji zaczyna się od nauki ciszy. Nasz codzienny świat jest pełen hałasu, dosłownego i mentalnego, który zagłusza naszą zdolność słyszenia wewnętrznego głosu. Wilde sugeruje, że medytacja i praktyka mindfulness są kluczowe w budowaniu połączenia z intuicją. Cisza pozwala nam wyłowić subtelne odczucia, które często pojawiają się jako przeczucia lub obrazy w naszej wyobraźni. To właśnie w stanie spokoju intuicja może w pełni działać, prowadząc nas do trafnych wyborów. Intuicja nie jest sprzeczna z rozumem. Wilde podkreśla, że obie te sfery mogą działać w harmonii. Intuicja daje nam pierwszy impuls, wskazuje kierunek, a logika może pomóc w zrozumieniu i realizacji tego, co podpowiada intuicja. Na przykład, jeśli intuicyjnie czujesz, że powinieneś zmienić pracę, logiczna analiza pomoże ci zaplanować kroki w tym kierunku. Intuicja i rozum nie konkurują ze sobą. Są jak dwa skrzydła, które pomagają wznieść się na wyższy poziom podejmowania decyzji. Wilde zwraca uwagę, że intuicja działa również w kontekście energetycznym. Często czujemy energię ludzi i sytuacji, zanim jeszcze coś zrozumiemy na poziomie intelektualnym. Możesz wejść do pokoju i natychmiast poczuć, czy atmosfera jest przyjazna, czy napięta. Ta zdolność do odczytywania energii jest naturalnym przejawem intuicji. Kluczem jest nauczenie się ufać tym odczuciom, zamiast je ignorować lub racjonalizować. Często największym wyzwaniem w rozwijaniu intuicji jest wątpliwość.
Czy naprawdę mogę jej zaufać? Wilde zachęca, by zaczynać od małych kroków. Słuchaj intuicji w codziennych sytuacjach, takich jak wybór drogi do domu, decyzja, kiedy skontaktować się z kimś bliskim, czy podjęcie małego ryzyka. Im więcej razy pozwalasz intuicji kierować swoimi decyzjami i widzisz pozytywne rezultaty, tym bardziej rośnie twoja pewność siebie w tej sferze. Intuicja jest również narzędziem do odkrywania swojego wewnętrznego ja. Wilde uważa, że kiedy uczymy się działać w zgodzie z intuicją, zaczynamy żyć bardziej autentycznie. Intuicja prowadzi nas ku rzeczom, które są zgodne z naszym prawdziwym celem i wartościami, a odsuwa od tych, które nas ograniczają lub odciągają od naszej drogi. To właśnie intuicja pomaga zrozumieć, kiedy powiedzieć tak, a kiedy nie. Nie tylko wobec zewnętrznych sytuacji, ale także wobec własnych myśli i emocji. Intuicja jest w nas wszystkich. Nie jest darem dla nielicznych, lecz wrodzoną zdolnością, którą można rozwijać. Wilde podkreśla, że w miarę jak rozwijasz swoją intuicję, zaczynasz dostrzegać jej działanie w każdej dziedzinie życia, w relacjach, pracy, zdrowiu, a nawet w codziennych drobiazgach. To nie tylko narzędzie do podejmowania decyzji, ale także sposób na życie w większej harmonii z sobą i światem. Zaufanie intuicji to zaufanie sobie, a to jest jednym z najważniejszych kroków na drodze do pełnego i świadomego życia. Podróż przez niesamowite idee Stuarta Wilde'a dopiero się zaczyna. To, o czym dziś mówiliśmy, energia, wibracje, świadomość i intuicja, to tylko fragment tej głębokiej układanki. Każdy kolejny wątek kryje w sobie nie tylko inspirację, ale też praktyczne narzędzia, które mogą całkowicie odmienić Twoje życie. W następnym odcinku zagłębimy się w kolejne aspekty tej fascynującej filozofii. Jak duchowa siła i wewnętrzna harmonia mogą działać w codziennym życiu. Jak rozwijać swoje możliwości, a jednocześnie pozostawać w równowadze z otaczającym światem. Odkryjemy, co jeszcze Stuart Wilde chciał nam przekazać o tym, jak zostać twórcą swojej rzeczywistości. Nie przegap tej okazji, by pójść jeszcze głębiej. Subskrybuj, zostaw komentarz i dołącz do naszej podróży. Bo najważniejsze pytania i odpowiedzi dopiero przed nami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.